Mi kiedyś mój chłopak tak mówi, tatuś, mówi, nie chcę ci przeszkadzać w pilotowaniu, ale tobie kolano chodzi całe. <laughs> On zauważył, że mi kolano chodzi. Ja pierdzielę.
To jest tak, to jest tak.
No jest, emocja jest.
Czekaj. Jest emocja i koniec, i nie ma na co. Tutaj muszę coś zrobić, żeby to... Może.
Żeby ci to nie wyleciało w ten czasie.
No właśnie, to podejrzewam, że
Ładnie tak jest.
coś, coś dłuższego.
Jest.
Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
Żeby to mi weszło, bo żem to miałem tutaj włożyć.
No ale popęka ci znowu.
Żeby tu nie latało. Jak wyjmę to, jak tam tu w dół, to to nie lata. Tu włożę.
To stąd masz te drgania takie lotek?
Przecież to może być spowodowane też o. O, widzisz tu luz? No bo śruby dałem, bo mi nie poszło co chciało. Tego nie filmuj. To będzie obciach.
Silnik.
To i tak już.
Silnik teraz filmuje.
No, to trzeba wyciąć, albo czerwone światełko dać, nie?
Ja tu właśnie będzie cały i odpowiedni jeszcze komentarz do tego odpowiedni.
Tak jest.
Sztukowanie modelu przed startem.
O. No i on chciał, żeby to latało, nie? Tak napiszę.
Nie.
No. Tutaj miało być inaczej, jest inaczej. Ale już będzie sztywno. No i dobra jest. Próbujemy.
Ja będę filmował.
Misiu, ale tobie się to jeszcze nie udaje, dobra?
Aha, za mało paliwa dałem. Podejrzewam.
Kręcałeś?
Tak, przykręciłem i za dużo. Ale widziałeś? Od razu.
Wyżarze. Dobrze, dobrze.
No i co było? Przytrzymaj go! No.
Miałeś go wyfilmowanego?
Nie.
Spokojnie.
Ja tu much.
To ja drżę chyba bardziej.
No wiatr też, ale...
Ale może mnie ręka lata. Zdenerwowany.
No, spokojnie.
Jeden motyl.
Bo...
Tam nie leć, bo tam rozbijasz model. Przestała flaterować?
Przestała. Bo znowu zwolniłeś, no to już wiesz, bo przy tej większej prędkości to wariacji dostanie. No miękkie to skrzydło.
Skrzydło nie, to lot.
Tak?
Coś to lata?
Gdzie? Chyba to tylko... Zgas ci?
Mhm.
Zgas.
Koniec.
Ja będę filmował.
No może być coś, nie? Aha. Muszę jeszcze tą świeczkę wziąć jakąś starą i sprawdzić, bo wczoraj jak żeśmy dobre żarzenie dali, to od razu skoczy. No żadnego ale. To pijaki to wystarczą.
A czemu ręką nie odpalasz? Lepsze wyczucie palca.
Wiesz co, nie chciałbym dostać.
Już było.
Nie lepiej ci od spodu?
No to źle już to śmigło ustawiłem, wiesz?
Śmigło masz źle ustawione, no to...
Boję się, że uderzę w ten. To jest, to jest wina, że, że tego, wiesz co, ja spróbuję jednak na tym, co zrobiłem, ale na innej świecy, na innej świecy, bo...
Ale sprawdź najpierw. Sprawdź, no, wrażenie.
Nie tam. Mm, to tutaj strasznie sprytnie jak wysoko.
Nie przechodź na lewo, żebyś nie wdepnął w ten skrzynkę.
No nie.
Ha, za mało paliwa. Boże. Nie zrobił ani jednej sztuczki. Nawet. Ani beczka, ani jak to nazywali. Dziwny pojęć.